Siemano, w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy serię Od nędzy do pieniędzy. Wy na starcie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo lecimy mordy po pięćdziesiąt jeden tysięcy widzów, a brakuje już tylko trzysta subskrypcji do pięćdziesięciu jeden tysięcy, także jest naprawdę fajnie. Napiszcie hashtag opryski, a wam przypnę serduszko. E, akcja sześćdziesiątką, e, gdzieś tam akcje z Zetorkiem już bywały. Ten ciągnik na swoją akcję jeszcze troszeczkę będzie musiał poczekać. Dlaczego? Ano dlatego, że dzisiaj e, zajmiemy się, w sumie akcja opryski to nie do końca tak można to nazwać, bo jednak ja opryskiwaczem zapomniałem, że nie będę dzisiaj robił, tylko nawozy będziemy ogarniać. E, także mi się troszeczkę tu pomieszało, bo już mi się pomieszało z serią z postępowy, także... No ale niech będzie ten hashtag opryskiwacz, e, też będzie spoko. Dobra, podczepiamy sobie Unię, bo sobie nawet przypomniałem, że przecież ja mam tutaj zakupione mm, nawozy, no nie? A jeszcze nawozy też nie zostały jeszcze ogarnięte, sześćdziesiąt pięć procent i drugi ma, no nie wiem, trzydzieści procent, także nie wiem, czy tyle aż wystarczy, ale obstawiam, że ten ciągnik z tą Sipmą powinien sobie poradzić. Nie wiem, jak to będzie na sto procent, czy mu się faktycznie uda, bo jednak jak będzie załadowany, to mogą być leciutkie problemy, ale też nie chcę jakoś za bardzo męczyć tego Zetorka. Jeszcze podczepmy sobie wałek, dobra, podczepił się. No i lecimy sobie z Sipmą, to też nie jest nie wiadomo jaka pojemność, także miejmy nadzieję, że wszystko tutaj elegancko będzie wyglądało. Pamiętajcie, że na moim Instagramie brakuje jeszcze... O matko bosko, ile jeszcze brakuje? No z jakieś dwieście osób do wydania polskiej mapy do Farminga dziewiętnaście, czyli rolmaszowo. E, także wbijajcie na mojego Instagrama, zapraszajcie swoich znajomych, fajnie jakby ta mapa została wydana tak akurat na święta, pod choinkę dla was. Jeżeli jeszcze nie macie konta na Instagramie, to zakładajcie, bo jest to tak naprawdę dla mnie mega, mega ważne. Dobra, przepuścimy sobie tego typka. I polecimy sobie na samym początku na pole z kartoflami i chyba polecimy sobie, nie wiem jak, bo tam mam dosyć dużo roboty w tamtej części. E, tutaj te dwa pola są już nawiezione, także tutaj już będziemy czekać bardziej na opryski. A tam muszę sobie jechać. I teraz pytanie, czy to był ten skręt, czy to nie był ten skręt, bo e, tam jest jeszcze chyba, nie, droga, droga tam jest, ale to już nie tamta na sto procent. No i oglądacie ten odcinek w poniedziałek, także też zapraszam na live'a około dziewiętnastej. E, to jest różnorodność, czasami jest o osiemnastej trzydzieści nawet, także wiecie, możecie gdzieś tam śledzić kanał, bo te powiadomienia z YouTube'a to wiadomo, wyglądają jak wyglądają. Konkursik na Farminga dziewiętnaście już w tym tygodniu, a jeżeli chodzi o Discorda, e, Discord jest zrobiony, ale jeszcze gdzieś tam zapomniałem to wszystko poogarniać, także gdzieś tam link do niego dostaniecie najprawdopodobniej wszyscy. E, albo gdzieś też w środku tygodnia, albo zobaczymy, bo teraz w tym tygodniu, aby do środy, czwartek, piątek już nie idę do szkoły, także mm, gdzieś tam w czwartek i piątek wszystko najprawdopodobniej będę ogarniał. O kurczę, widzicie, ma problemy troszeczkę ciągnik, jak dodajemy więcej gazu, e, to przód do góry, no nie, w Ursusie.
O kurde! I to tak bardzo bierze w tej sześćdziesiątce. To sześćdziesiątka dzisiaj troszeczkę się pomęczy. No ale dobrze, najmniejszy ciągnik na gospodarstwie, akurat taki do nawozów, do oprysków. Może do oprysków troszeczkę bardziej, bo ten opryskiwacz no na pewno do sześćdziesiątki będzie elegancki. No a tutaj jednak ten rozsiewacz jak jest napełniony troszeczkę, e, troszeczkę swojej wagi ma. I tutaj do góry jak wyjedziemy, o! Leci, leci, przód do góry normalnie. Dobra, tutaj kartofle już mamy zaraz. O Boże, co, co, co to się stanęło? Oj! Co to się stanęło tutaj? Ale patrzcie, e, ktoś zostawił, w sumie ja zostawiłem, ale ktoś zostawił ten, e, nasionka. Ominiemy sobie elegancko. Tutaj jak, jak mamy pod górkę drogę, to powiem wam, że trzeba naprawdę powolutku jechać. Trzeba było brać jednak tego Zetora do tej pracy. Tragedia jest to, to co się tutaj dzieje. E, nie wiem, jaka jest szerokość tego tak dokładnie, żeby tutaj, no wiecie, no szerokość to znam, ale względem pola to nie mam pojęcia za bardzo. No i też tak szczerze mówiąc, to chyba to w całości to pole robi. E, z tego co widzę, albo i nie. Nie, nie robi w całości. Robi dotąd, tam to się wydawało tylko, że robi, patrzcie. Chociaż? Widzicie tutaj taki ciemniejszy, ja chyba widzę i... Mm, no raczej jeżeli robi tutaj dotąd, to tutaj też powinno robić, no nie wiem, przejedziemy po prostu. No, o, z tej perspektywy widać jak robi, widzicie? Tutaj robi w całości, a tutaj robi gdzieś tak dotąd, także elegancko jedziemy mniej więcej, jeżeli chodzi o prawą stronę. E, w całości tego pola po prostu nie uda się zrobić. No i im więcej będzie ubywało nawozu, tym, no może nie tyle lepiej, no bo jednak to kosztuje, ale będziemy mieli po prostu sześćdziesiąt będzie miało łatwiej. Jutro chyba wam wrzucę rozwojowe... Wow, troszeczkę są problemy. Jutro chyba wam wrzucę na kanał Rozwojowe Gospodarstwo, ze względu na to, że już chcę ten dziewięćdziesiąty szósty odcinek, szczególnie, że dzisiaj jak to nagrywam w niedzielę, to jeszcze streamek będzie od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej. To sobie sporo rzeczy poogarniamy na tym rozwojowym i przygotujemy już do odcinków. Takich troszeczkę inne odcinki będą te cztery ostatnie z rozwojowego, ale po prostu ja nie mam już pomysłu kompletnie, co tam robić. Wybudowałem te fabryki, zrobiłem to, co po prostu się tam dało już porobić i gdzieś tam pomysły się wyczerpały, no to takie proste i logiczne, że kiedyś te pomysły musiały się wyczerpać, szczególnie, że tam już sto odcinków było, a gospodarstwo się tak rozwinęło, też może za dużo troszeczkę na live'ach graliśmy, bo jednak te live'y spowodowały, że jak były prawie codziennie, no to to rozwojowe się bardzo, ale to bardzo szybko rozwijało, prawda? Jakby tych streamów nie było, to najprawdopodobniej, żeby dojść do tego wszystkiego, potrzebowalibyśmy no z dwa razy więcej odcinków, czyli około dwustu by ta seria pewnie miała odcinków. Byśmy teraz pewnie byli w połowie tego, no gdzieś, gdzieś jak na pięćdziesiątym odcinku tak naprawdę. O kurde, jeszcze bierze do góry. Mamy tutaj jeszcze ponad sto tysięcy, jak widzicie, to są pieniądze przeznaczone już na budowę bardziej. E, kurnika oraz no, najprawdopodobniej też będziemy burzyć jakieś budynki i płot też przestawiać, bo troszeczkę tutaj będzie zainwestowane w to wszystko jeszcze bardziej. E, także kolejny odcinek na pewno będzie z budowania, bo nie wiedziałem, chciałem te nawozy na początku ogarnąć, e, żeby też można, najlepiej jakby tu żniwa już można było ogarniać, bo wiadomo, że na tej serii fajnie się gra też i na streamkach.
Ale gdzieś tam no, na streamy to jeszcze nam nie wyjdzie, bo dopóki te budynki jeszcze, wiadomo, teraz tak i tak te odcinki nadciągam i to bardzo, nadrabiam w sumie. Także wiecie, jak to mniej więcej wygląda. Na gospodarstwie po dziadku sporo będziemy sobie grali, też tam odcinek trzeba nagrać z koszenia jakiegoś jęczmienia albo jakiegoś rzepaku. Dojedziemy sobie do drogi. Tą drogą też bym do tamtego pola chyba dojechał. Chociaż w sumie to trwa, no tam też byśmy w lewo skręcili, ale jedźmy sobie prosto na razie. Nie będzie tutaj jakiegoś problemu, żebyśmy o tako sobie dojechali. Nic nie jedzie, nic nie jedzie z lewitki. To lecim na Szczecin, czyli zostało nam jeszcze raz, trzy, no tam to jest praktycznie no jako jedność, bo tam będziemy mieli pole, łąka i pole. E, I ta łąka najprawdopodobniej będzie przeorana i zrobimy tam jeden porządny kawałek pola, wiecie, bo... Ale to dopiero po żniwach na pewno, bo tutaj też i z tej łąki ja nie mam żadnych korzyści, też i krów na tej serii na razie nie będę miał, także też nie mam jakiejś za bardzo potrzeby, żeby to było. Dobra, zajeżdżamy sobie na kolejny nasz kawałeczek. I cyk, uruchomiony. Powiem wam, że się jedzie dosyć szybko. E, taka prędkość jest dosyć fajna, bo jedziemy na godzinę dwadzieścia. No z nawozami to da, dajmy sobie taką prędkość, powiem wam. Taką piętnaście sobie dajmy prędkość z, tym, z tymi nawozami. E, to mi się zdaje, że będzie taka lepsza troszeczkę, bo to dwadzieścia tak troszeczkę aż za szybko się wydaje. Nie wiem, jak to wygląda w prawdziwym życiu, jeżeli chodzi o nawóz. Nigdy w życiu rozsiewacza nie miałem, e, tylko chyba ręką się rozsiewało, z tego co pamiętam. E, opryskiwacz to był, ale tego to rozsiewacza to chyba nie było. A może był kiedyś, nie wiem, nie mam pojęcia, bo już nie pamiętam. Także za bardzo to się nie orientuję, z jaką to się prędkością powinno jechać, a też i do czynienia gdzieś tam z rolnictwem teraz to wiadomo, że nie mam. Dobra. No to pole nam wyjdzie na jakieś cztery przejazdy, no tam może na pięć, bo nie wiem, czy to w całości uda się ogarnąć. I na eleganckości sobie jedziemy prosto, prościutko. I chyba a, kultywator troszeczkę inny wezmę, bo tam ten agregat taki talerzówkowy, jak wiecie, no to to spoko sprawa, to trzy metry i w ogóle z hydropakiem, ale e, wymienimy go na też trzymetrowy, ale trosz, troszeczkę lżejszy. Przynajmniej wyglądowo jest lżejszy, bo pobrałem go jeszcze do gry nie wstawiłem, także nie wiem na sto procent jak to wygląda. E, także tej, tej zmiany no nie będę wam pokazywał, to po prostu podmienię tą maszynę, tam cena raczej to się za bardzo nie będzie różniła, jeżeli chodzi o zakup właśnie takiego kultywatorka. I też on będzie z hydropakiem, tylko tak będzie, tam jest chyba wałek, łapy, wałek i do tyłu jeszcze siewnik może iść. No tutaj są te talerze, które no ta rama sama jest taka, no widać, że bardziej masywna, także mam wrażenie, że tamten e, będzie no lżejszą maszynką mimo wszystko. Czyli taki no nawet do sześćdziesiątki jakby tak podczepić, to moim zdaniem jakby nie wzięło przodu do góry, to najprawdopodobniej ta sześćdziesiątka by nawet dawała sobie radę z taką maszynką. Także no moim zdaniem taki na to gospodarstwo i tak nam wystarczy na spokojnie.
Kurde, tu już jest czternasta dwadzieścia, czternasta trzydzieści praktycznie. Mamy jeszcze dziesięć minut odcinka, czyli skończę nagrywać gdzieś tak czternasta czterdzieści. E, no i dwadzieścia minut jeszcze, żeby film ogólnie gdzieś tam zrobić na piętnastą. Znaczy zrobić, no bo tam on się przesyła teraz, no nie? Tylko że tam wiadomo, tytuł ustalić i w ogóle miniaturkę zrobić. To tak jest dziesięć minut roboty, także na... Czy ten krzak się nie wygina? Co to jest to? A, bo tu jest z tym. Ja nie zauważyłem tego, bo tu były też krzaki, dobra. Tu żeśmy wjechali ładnie teraz. A tu z tyłu nic za nami nie ma? No nie, tutaj już akurat droga jest polna, normalnie. No i pytanie, czy to no na raz to nam raczej nie wyjdzie o ten kawałeczek, prawda? Bez szans. Zrobimy sobie to po prostu na dwa przejazdy. O tutaj na styk, a tutaj. No tak, no mało, mało na pewno tam zostanie, ale jednak coś zostanie, dlatego trzeba będzie jeszcze tam przejechać. I to pole mamy teraz nawiezione na pięćdziesiąt procent, jeżeli dobrze się orientuję w tym wszystkim. E, później jak to skończymy, to wysią-, wysiądziemy z ciągnika i zobaczymy, bo z tego co też wiem, tam któreś pole jest... No na opryski na pewno nam zostanie raz, dwa, trzy, cztery. No w każdym bądź razie tam nie wiem czy cztery, ale trzy te duże kawałki na, na opryski zostaną, bo tu to będzie pryskane. E, znaczy wiecie, tak w kwestii filmu, no bo ja też co niektóre rzeczy robię tak poza filmami, na live'ach. I dzisiaj na live'ie, nie no, dzisiaj na odcinku raczej wszystko skończymy, jeżeli chodzi o te nawozy, bo jeszcze tam wiecie, dziesięć minut filmu to e, na spokojnie powinno wyjść, szczególnie, że tu mamy jeden przejazd, tam jeszcze przejechać się rekreacyjnie na tamten kawałeczek, na tamte trzy w sumie kawałeczki. No i z takiej roboty dzisiejszej to chyba na tyle na tej serii. Dopiero zacznie się budowanie, jeszcze przed tymi opryskami, no bo to tutaj będziemy mieli troszeczkę czasu, zanim to nam urośnie, to będziemy gdzieś tam... Pierwsza kolejność to chyba kurnik i też nie wiem, jak to gospodarstwo zaplanować, no bo tak naprawdę no na gospodarstwie to stodoła, gdzieś tam mm, ten silos zostają, no to to jest akurat takie pewne, ta wiata nowa też zostaje, ale ten budyneczek taki gospodarczy, ten jeden z tam maszyny przy nim stoją, no to tak naprawdę on nie ma żadnego zastosowania i nie wiem, czy to zostanie, czy to będzie jakoś burzone, na pewno to z tyłu, co jest za gospodarstwem, tam no, akurat za gospodarstwem za bardzo tego terenu też i wy nie znacie, bo to na filmach jest naprawdę rzadko pokazywane. Ale tamten budyneczek po prostu będzie wywalony, te gruzy będą wywalone, drzewa będziemy ścinać, także tam roboty powiem wam, że troszki, troszki będzie. Dobra, sprawdźmy, ile to będzie nawiezione tak dokładnie. Ja mam wrażenie, że na pięćdziesiąt procent teraz jest. Tak, jest na pięćdziesiąt procent rzepak nawieziony, także elegancko. No i po żniwach będziemy mogli inwestować w kolejne nowe rzeczy, bo nie oszukujmy się, ale gdzieś tam jakieś pieniążki ze żniw będą, ale to raczej nie będą inwestycje nie wiadomo jak duże w maszyny, bo mamy je po prostu. Może jakiś ciągnik, aby zamienimy może tego Zetorka kiedyś. No i będziemy coś bardziej w pola inwestować, co nie? E, tak jak mówiłem, tamto łąkę po prostu zaoramy i będziemy mieli taki jeden troszeczkę większy kawałeczek e, z tych trzech pól. Zresztą zaraz na nią teraz jedziemy, także wiecie, zaraz wam to pokażę.
Jak to mniej więcej wygląda. No i z tych pól takich, które gdzieś tam patrzyłem, to w sumie nie wiem, jakie będę chciał mieć, bo to jest nawet ładne, jakby to kupić. Bardziej takie też i większe, o to pole też ładnie wygląda, jeżeli chodzi o powierzchnię. No bo też takich malutkich pierdółek to się nam nie opłaca kupować, bo to tak bez sensu, takie mała pierdółka, no to wiadomo, na kartofle gdzieś tam, albo na jakieś tam inne rzeczy, które gdzieś tam za bardzo z tego i tak czy siak nie będziemy korzystać, ale po prostu było dla zwierząt, jak już będziemy mieli tych świnek troszki. Także coś takiego to na pewno się przyda. No i taka obora, tak jak mówiłem, no ale takie nie będziemy stawiać, widzicie, ona jakaś wielka me-, mega nie jest, ale lepiej postawić tam to już nowoczesną. Tu jest właśnie ładny kawałek pola, no nie? Tylko że tutaj znowu mamy drogi polne i tak średnio będzie to połączyć z czymkolwiek. Pojedziemy sobie na razie tędy. No tak samo, czy, czy ten kawałek, czy e, nawet właśnie o te kawałeczki. To kurczę, to wszystko jest no spoko sprawa. Nawet jakbyśmy kupili o ten kawałek pola, te dwa drzewa, wy... no ale tutaj tak będzie takie wielkie jedno, to nie chcę już też robić, żeby wiecie, cała mapa była praktycznie w polach. No to jest nasze, no nie? I to będziemy teraz nawozić. I teraz patrzcie. Tutaj mamy na pięćdziesiąt procent, tu już będziemy mieli stówkę. E, to jest też na pięćdziesiąt, tylko tamto jest na zero. To będzie wszystko zaorane i z tego nam powstanie takie, no dosyć mega duże pole. Tak naprawdę ta łąka zrobi wielką robotę, ale nie wiem, czy to przyoramy to wszystko na raz, żeby tutaj zrobić jedno pole, czy po prostu z tego pola i z łąki zrobimy jedno, a to będzie takie osobne. E, przykładowo na jakieś kartofle albo coś takiego, bo to też, z tej strony też jest łąka, no nie? Także tu jest też powierzchni e, dosyć sporo, a to jakbyśmy zrobili o tak o, to to pole moglibyśmy, jakby się udało równo i łąkę jakby się udało ogarnąć od tego gościa, e, zaorać aż do drogi, żeby tutaj mieć dojazd idealnie do pola. I powiem wam, że to jest taki pomysł moim zdaniem genialny, no bo tak czy siak do łąki tutaj sobie sąsiad dojedzie, o tam obkoło drzewa wiedzie, także tutaj nie ma za bardzo problemu. No i tutaj jakby tej łąki się udało dokupić, to też można było coś tutaj kombinować. To drzewo też można wyciąć i tutaj też kolejny przejazd zrobić, nie wiem, nawet dwa metry jakby tej łąki kupić e, od chłopiny, to też by było spoko. Nawet do tego płotu, no nie? Tylko ciekawe, czy on by tyle sprzedał, ale naprawdę fajne pole by nam wyszło. Trzeba się po prostu nad tym zastanowić e, i gdzieś tam to poogarniać sobie już w myślach powoli, bo żniwa tuż, tuż, także trzeba to wszystko ogarniać. Szczególnie, że coraz większe maszyny mamy, prawda? Dobra, ja sobie zacznę od tego pola. W sumie tej łąkę też od razu będę nawoził, także wiecie. No na łąkę nawet i obornik jakby dać, to też by było spoko, ale na razie o tym nie myślmy. Wjeżdżamy sobie tutaj. Ile nam w ogóle tego zostało? No trzydzieści trzy procent, to troszeczkę już tego poszło. E, tam jeszcze nawozu mam tyczkę na gospodarstwie, nie wiem, czy nam to wystarczy. No na, na dzisiejszy odcinek raczej nam starczy. Nawet jakbyśmy mieli dojechać na gospodarstwo i gdzieś tam jeszcze doładować. Ale tak na ogół, żeby wszystkie pola jeszcze zrobić, to jeszcze jeden ten taki trzeba będzie dokupić. Czyli to trzeba liczyć chyba z półtora tysiąca albo z dwa tysiące. E, mniej więcej na zakup tego.
Pojedziemy sobie o taką w tą mańkę. A może w ogóle dookoła będę jeździł po tych polach, że od tej strony też sobie o tako objedziemy zaraz. Zresztą zobaczycie, jak to będzie wyglądało, patrzcie. Coś takiego, jakbyśmy pojechali sobie po prostu. A jakie to są tekstury na łące? Ona się ciemniejsza też robi, no nie? No widać, widać mimo wszystko różnicę, że się ciemniejsza robi. I tu sobie elegancko dojedziemy do końca. I polecimy w tamtą mańkę teraz o tutaj o. Dobra, elegancko, elegancko, perfekcyjnie. Zajeżdżamy teraz w tą stronę i lecimy. I lecimy, nie śpimy, zwiedzamy, latamy. O, i cyk. Dwójeczka i lecimy, kurwa. Się robi w tym polu, się robi, się ma hektary, to... Nie wystarczy mi tego nawozu na sto procent na te kawałki, bo już siedemnaście procent, a tu idzie siedemnaście procent praktycznie na jeden taki przejazd, także... No bo tam było trzydzieści cztery, no to no, no siedemnaście mniej więcej. Tutaj jak to zrobić? Wjedziemy troszeczkę w te krzaki, bo to są te krzaki, które się powyginają tak czy siak. Wyłączymy. Prze- Tylko teraz jak wyłączyłem, czy mi to zrobiło do końca? Czy też nie? No... <laughs> Nie wiem nawet, chyba zrobiło. E, pojedziemy sobie teraz w tamtą stronę. Dobra, tutaj jak już przywykliście, zdjęcia do miniaturek są robione jak zwykle na gospodarstwie, e, bo mam wrażenie, że ładnie wychodzą, dlatego też i dzisiaj też zdjęcie nie będzie gdzieś tam z pola, tylko bardziej e, z tego, z gospodarstwa. No i sobie pojadę od razu sobie tędy. Ile mamy jeszcze tego? E, dziesięć procent. To raczej jak dojedziemy do końca, to już tyle będzie. E, z tego wszystkiego będziemy musieli jechać, e, zawrócić i naładować. W sumie to ja się nie będę pchał aż tam tak daleko, wiecie? Bo tak trochę bez sensu się aż tyle pchać, jechać i później znowu zawracać. Tylko pojadę sobie od razu, naładuję tą miedzą i będziemy mogli dalej to kontynuować. Tutaj na łąkę mógłbym też, ale wywalić. A zresztą dojazd do tej łąki będzie miał sąsiad też i tędy, no nie? Tam jakby raz przejechał przez moje pole, to by się po prostu też i nic nie stało, no nie? Żeby gdzieś tam to wykosić. Szczególnie, że może sobie trawę nawet i po żniwach wykosić, jak ja już to sobie wszystko poobrabiam. Nie musi trawy kosić nie wiadomo ile razy w roku e, tej łąki. Dobra, jakieś ceglaki i wyjeżdżamy, i wyjeżdżamy. Dobra, przejdź se, przejdź se, gościu. Zdążymy przed samochodem na spokojnie. Wow, tu drugi był! Ale się wyrobiłem perfekcyjnie. Byśmy walnęli, to była lipa. Odszkodowanie jakie by było. <laughs> No tam w traktorze raczej by się nic nie stało, chociaż to też i prędkość tu wiadomo jest niska, to ile my wyjeżdżaliśmy. Błotnik co najwyżej mógłby się pokrzywić leciutko koło. Raczej większych problemów by tutaj nie było, jeżeli chodzi o naprawę tego ciągniczka. W sumie nie wiem, czy zdążymy, no osiemnasta minuta filmu, to najprawdopodobniej to uzupełnię i nie zdążę nawet dojechać na tamto pole, chociaż w sumie no pędzimy jak najszybciej się da, no sami widzicie, że e, dosyć ładnie sobie lecimy. Ale się kurzy, kurzy się za nami, szczególnie, że to jest droga taka asfaltowa i tak się kurzy, no nie?
Ale to jest w sumie ta droga asfaltowa, to nie jest układana, tylko ona jest taka rysowana. Też nie wiem, czego ludzie akurat coś takiego robią, ale no też jakoś tragicznie to nie wygląda, ale mogłoby zawsze lepiej, no nie? Dobra, naładujmy, ile nam tego wyjdzie? Wyszło nam no czterdzieści trzy procent, także troszeczkę za mało. No polecimy jeszcze oczywiście gdzieś tam e, to wykorzystać, ale tak czy siak nam nie starczy. Będę musiał gdzieś na live sobie po prostu pojechać i dokupić tego. Chociaż to już praktycznie jest po nawozach, także można czekać na następny sezon i dopiero w następnym sezonie kupować. Ale obstawiam, że tutaj nam wyjdzie jeszcze no w tamtą stronę, to masz dziesięć procent z powrotem, no łące to pewnie trzy przejazdy, to już masz trzydzieści procent, to już czterdzieści procent i na tamto pole nam jedno S braknie, także gdzieś tam po prostu tego jest za mało. Jakbym miał jeszcze tak, jakby ta, ta, ta paleta, to jak to się nazywa, to nie jest paleta, bo to jest ten worek, wy, worek taki o. Byłby pełny, to by to starczyło na sto procent, ale jakby kurczę, a jak jest tutaj, nie wiem ile było naładowania, tam z trzydzieści procent może było tego worka, no to wiadomo, że nie wystarczyło. Dobra, jedziemy łąką, tak jak wam mówiłem, koło tego drzewa można sobie elegancko wjechać i łąką sobie przejechać, mimo że tej drogi żadnej nie ma. Jakbyśmy do tego płotu mieli nasze pole, to naprawdę było to faj-, fajnie by to wyglądało, bo takie już troszeczkę większe kawałki, czyli gdzieś tam w głowie już mam, jak to będzie wyglądało na pewno i też wam to przedpremierowo mówię, żeby później nie zapomnieć, a jak zapomnę, to sobie odpalę odcinek i będę wiedział, no nie, co i jak. Dokąd by to zrobiliśmy, bo ja się tutaj w którymś miejscu rozmyśliłem. Dobra, już widzę, w którym miejscu się rozmyśliłem. I mieliśmy czterdzieści trzy procent. Zobaczymy, ile będziemy mieli, jak dojedziemy sobie do e, końca pola. Tu nam robi w całości? No, w całości nam robi, a tutaj? Tutaj też nam robi w całości, tak na styk. Najprawdopodobniej gdzieś tak idealnie do tej miedzy. No, coś, coś takiego, także elegancko, elegancko, perfekcyjnie. Tam mamy jeden przejazd, aby zrobiony. Tutaj też i do końca nie będziemy dojeżdżać, bo mamy dotąd aż to zrobione. E, dotąd, pytanie dokąd? Chyba dotąd. E, ile mamy? trzydzieści sześć procent, także na taki jeden przejazd idzie... No trosz tam tyćkę idzie tak naprawdę. Weźmy sobie, przejedźmy teraz tą łąką. Aha, paj, nie robi mi do końca. Nie robi mi do końca. Trzeba gdzieś tak jechać, się ustawić. A nie wiem, jak to ludzie w prawdziwym życiu ogarniali, wiecie, że, że, ja, że, że robi taką szerokość, znaczy no te stare maszyny, bo teraz jakieś to wszystko nowoczesne, e, no to już tam wywalone, bo to jest raczej łatwo, ale kiedyś, jak to ludzie ogarniali takimi starymi, no to ja pierdzielę, to przecież to troszeczkę trzeba było się pozastanawiać nad tym, jak na przykład coś ogarnąć, prawda? No i tak jak mówiłem, no, no nie, nie ma raczej szans, że mi to wystarczy, ale powiem wam tak, w dzisiejszym odcinku to było na tyle, bo i tak no, nie ma szans, że skończymy to zrobić, bo już jest dwadzieścia gdzieś tam minut odcinka ponad, także lepiej już to zostawić sobie w spokoju, akurat dojechaliśmy do tego miejsca. No i co? Plany na kolejne filmy wam przedstawiłem, także czekajcie już na kolejne filmiki. Już i tak tydzień ostatniej szkoły został, także wbijajcie na live'y, a ja już się z wami żegnam i na